Jezus Maria, co ty?
Hej, cześć, hej, cześć, witajcie! Z tej strony Ziemniaczek i dzisiaj ze mną jest taka...
No! Dzień dobry, tu Akaktus.
I będziecie mieli perspektywę nas obydwóch i te skiny mamy nadzieję, że są tymczasowe.
Dokładnie, niestety alerty nam się odpaliły, ale mamy własny serwer. Jeżeli chcecie do niego dołączyć, musicie dołączyć na mój serwer Discord, bo nie podam wam,
Który nawet może będzie w opisie.
do którego link będzie w opisie i będzie na informacji, słuchajcie.
Dokładnie i też link macie do Akaktusa w opisie, standardowo tak w sumie.
I pewnie jak teraz tu widzicie, macie dwie perspektywy. Pierwsza to jest moja, a druga to jest ziemniaczna, słuchajcie.
Lub na odwrót, zależy kto gdzie ogląda.
Dokładnie.
I ogólnie na to, nie zwracajcie uwagi na to, że już ma, no bo troszeczkę już tutaj były problemy techniczne, trzeba było wszystko ogarnąć, więc troszkę się działo.
Ja sobie robię crafting.
Ja zbieram więcej drewienka.
Dobra, dawaj. Bo trzeba kilof zrobić drewniany, nie?
Postaw gdzieś crafting.
O, masz.
I teraz jest taka ważna sprawa. Mieszkamy razem czy nie?
Pewnie, że razem. Słuchajcie, jeżeli chcecie dołączyć, pamiętajcie na ten serwer, to link Discord, Jezu, drugi raz.
Zrobiłem 1000 guzików. 1000, nie no, żartuję. Prawie, ale prawie zrobiłem jednego guzika.
O, termostat dostał łuk kamienia, słuchajcie. Ja w tym czasie nie wiem, gówno to robię.
Się zastanawiam, czy nie zmienić sobie niku na DrTermostat.
Jezus, nagle dostałem dwa patyki tak nagle. Ale zarobiście. Teraz to się drzewka posadzę, mam dwa patyki. Gdybyś mógł mnie tak trzy kobla, to by było fajnie.
Poczekaj, robię tutaj rzecz. Myślałem, że akurat tutaj będziemy robili oddzielne domki.
No, na początku możemy zrobić razem, a potem oddzielnie. I słuchajcie, to raczej powinna być taka, nie powinna być tak jak serwerowy survival, co wrzuciłem jeden odcinek w listopadzie i koniec.
To tu nie ma.
Dzięki, Paweł. O, 8 dostałem. Teraz nie potrzebuję.
Bo tylko tyle miałem. W ogóle tak, to jest pierwszy odcinek od dawna, gdzie są dwie perspektywy.
Pierwszy chyba raz, kurde, a nie od dawna.
Nie! Kiedyś chyba był, kiedyś chyba był. Nie, nigdy chyba.
U mnie nie, u mnie na pewno nie, u ciebie też.
Kurde, ja cały czas jakby powinien już być odcinek z tą drugą osobą, z którą się umawiam, ale ta osoba nie może znaleźć czasu na to. Ale tak to już planujemy, więc zapraszam do subskrypcji, by nie ominąć.
Dobra, idę tam kopać na początek. Dobra, ty tutaj się zajmij, a ja tam dalej pójdę kopać, dobra?
Dobra. I zapraszam bardzo serdecznie do subskrypcji, żeby być na bieżąco z serią.
I ma... O, żelazo znalazłem!
Znalazłem żelazo, słuchaj.
No to spoko, to mam żelazo.
O, mało, tylko 4. Miecze starczy. Robimy sobie miecze żelazne już?
Nie wiem, czy nie, nie wolę. To po prostu... A ile mamy?
4 żelaza. Żeby było porówno, żeby klepa była lepsza na noc. Nie?
No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
4, przepal. Czy ten odcinek nie będzie zbytnio montowany z powodu tych dwóch perspektyw, no? Jakąś muzykę dam.
Znaczy, jeśli chcecie bardziej zmontowany i tak dalej odcinek, że taki bardziej pod kątem gościa, który to umie robić, to zapraszam na odcinek Kaktusa, jeśli chcecie zobaczyć taką wersję surową, że tak powiem, niemontowaną, to...
U ciebie montowana.
No to mówię, jeśli chcecie taką, jeśli chcecie kogoś poważnego, kto umie zmontować i będzie miał zmontowany odcinek, to zapraszam do linku w opisie, ale jeśli chcecie takiego kogoś, gdzie zero cięć, zero niczego, czyli taki surowy odcinek, to tutaj będzie taki,
Przecież. Zapomniałem. Zapraszam do ziemniaczka oczywiście.
że zero cięć, zero nic.
Ziemniaczek jeszcze tego nie potrafi.
No i to się nie da, że potrafię, tylko jeszcze muszę zrobić tam kilka rzeczy, w tym, żeby nie było wielkiego znaku wodnego.
Właśnie, bo on ma Filmorę darmową. W ogóle ziemniaczek jutro ma urodziny.
I też...
Kiedy to nagrywamy? Jest piątek.
Tak, właśnie. Jutro ogólnie może się tak później pojawić odcinek. Chyba że kaktus znajdzie czas gdzieś rano.
Raczej później.
W sumie rano jadę do sklepu po te rzeczy.
O, żelazo znowu znalazłem.
Masz dwa żelazo na... Jak wyjdziesz, to masz dwa żelaza tam. Na schodkach.
O shit, dostałem, mam teraz więcej żelaza. Dzięki, ciężki sprzęt, odblokowałem osiągnięcie.
To jest tam one.
I możecie zauważyć, że ekran ziemniaczka... Gdzie ty zabrałeś te piecyki?
Nigdzie.
No nie ma ich.
Nieprawda. To się nazywa generacja Minecrafta. Na moim odcinku to może... Ja tam bym mógł zamieszkać.
Ty jesteś.
Szukam miejsca na domek.
No nie musiałeś wszystkiego zabierać.
Nieprawda, wrzuciłem, nieważne. W ogóle jak, bo mamy tam, jakbyśmy chcieli, to kaktus możesz poszukać gdzieś na dnie, tam gdzie znalazłeś tam skrzynkę na początku, powinny być tam te itemki, które mieliśmy, wszystkie nasze itemy. Chcesz się to tam
Nie chcę ich szukać.
Co?
Nie chcę ich szukać.
Myślałam, że nie chcę już grać, dlatego takie co? Przed chwilą zaczęliśmy nagrywać i już nie chcę grać.
No nie no, bez przesady. Dobra, jest, zrobię żelazny miecz chociaż. Bym jakąś dobrą obronę mieć.
Przecież po to ci dałem. Przecież po to ci dałem te dwa żelaza.
No właśnie z nich sobie zrobiłem żelazny miecz. Gdzie oczywiście na razie na serwerze może być maksymalnie 20 osób.
Więc kto pierwszy, ten lepszy.
I niedługo odpalam whitelistę. Na razie, jak już 10 osób dojdzie do tego serwera, to zacznę już robić whitelistę. I
I się...
jeżeli szukacie moderatorów, którzy wam whitelistę będą otwierali, to
To jestem ja i jestem ja kaktus do tego.
nie tak, na razie my jesteśmy moderatorami. Ja jestem twórcą serwera, czyli ja mam większe możliwości niż ziemniaczek.
On ma większą władzę na tym serwerze, niestety.
No ja mam, no, znaczy ziemniaczek, są opcje, które są tylko dla twórcy serwera i tylko ja będę mógł z nich korzystać, niestety.
Ale tak to jakieś komendy, typu jeśli ktoś umarł z winy drugiego gracza i nie chce mu dać itemów, czy coś w tym stylu, to mogę to zrobić.
No ale to możemy zrobić na przykład komenda kill tego gościa i możesz mu zabrać itemy.
Ja.
Where are you?
Au. Ja tu prowadzę poważną klepę z zombiaczkami. Bo dwóch przyjemniaczków znalazłem. <laughs> Dropała mi marchewkę z niego. Ja podróżuję i zwiedzam świat.
No na razie wyłączyłem komendy, żebyśmy nie oszukiwali. Dobra, znalazłem owcę, owca, owca!
Ja zabiłem już dwie.
A mam tutaj owcę. I mamy... Mam już jedne, tutaj kolejna. Byśmy już mogli chociaż spać, żebyśmy... Ile masz wełny?
Jedna biała, jedna szara.
Dobra, ubity szkielet. Ja mam dwie białe.
Mamy 3 białe, to jeszcze 13. O shit, to już. Ale szukam owiec. Where are you tak w ogóle?
Jak poszedłem sobie gdzieś na jakąś polankę, minąłem górę z wielkim palcem wskazującym na ciebie, minąłem wielką latającą wyspę.
Jakieś światło jest.
Minąłem jedną wielką latającą wyspę, jestem w jakiejś dziurce.
O, tutaj lawa jest, dobra. O, tutaj, o, szara, biała owca jest. Także ile masz tej białej wełny?
Jedną. I jedną szarą.
Mam 4. Shit, pająk! Dobra, pająk zabity. Trochę to może głupie posunięcie, ale zawsze trochę bezpieczniej. Creeper! Halo, gdzie ty jesteś?
Nie na spawnie, więc tam mnie nie szukaj.
A wybuchłem!
Widziałem, istnieje coś takiego o nazwie czat, więc widziałem.
A, myślałem, że tak normalnie widziałeś. Ja idę tam, gdzie zginąłem. Bo pamiętam. Mały zombie mnie goni, no jakieś jaja. Dobra, widzę miejsce, gdzie umarłem. Mam nadzieję, że moje itemy do lawy nie wpadły oczywiście. O dobra, mam moje itemy. Mam jeszcze jakieś rzeczy, mój crafting. I czułem, że mi... Ej, pomożesz mi?
Nie mogę, tylko nie wiem, gdzie jesteś.
Muszę tłuc szkieleta kilofem. I ledwie dam radę. Ten mój żelazny miecz. Zniknął, no nie, kurde. A jest. Mocy mam półtorej serduszka. Zjedz coś. Dobra, leczę się powoli.
Dobra, ile masz białej wełny?
Powtarzam ci, ja sam jestem w kopalni. Nic się nie zmieniło od tamtego czasu.
Niedobrze. Żelazny sprzęt, dobra. Ja mam tylko skórzane spodnie i one troszkę chronią. Też jakoś nie zbytnio dużo. Jezu, ale mam ścinę. Ale miałam laga przez chwilę. Ty. Dobra, nie wypadło z niej skóra, niedobrze. Dobra, ubity kurczak. Jeżeli cię znajdę, to mam bardzo dużo jedzenia.
Ale też mam nie najmniej.
Mam nadzieję, że tym razem pobierze mi się cały film ziemniaczka. Mam problemy z montowaniem jego filmów, że czasami się pobierze połowa tylko filmu. Ale spróbujemy. Mam nadzieję, że ziemniaczek się nie włączył nagrywanie.
Sprawdzałem. To będzie widać na filmie na samym początku, że jest odpalona pauza. Ta pauza byłaby sprawdzić, czy się na pewno odpaliła.
Tu szukam jeszcze jednej owcy, no. Co? Jeden strzał z żelaznego miecza nie zabił kurczaka? Co to było?
Może kurczak miał farta.
O, masz niezłe wdzianka.
No budki.
A ja sobie zrobiłem ten, spodnie. Szukam białej wełny, bo mi brakuje jednej, bo ta jedna twoja, z cztery moje, to pięć. Nie mogę sobie łóżko zrobić?
Możesz, jeśli chcesz, to rób.
Creeper. Teraz walka z creeperem to jest jakiś koszmar. Dobra, lecz się.
Ja tutaj nam wzmacniam siły zbrojne i wydobywam nam żelazo na rzeczy.
Nie no, szkielet, shit!
Weź sobie zbuduj jakąś norkę i podróżuj w kopalni, tak jak ja. W kopalni jest zawsze bezpieczniej.
O Boże, dobra, udało się jakoś. O! Budowałem się. Czekamy na dzień.
A czemu włącz komendy, to odpalę na dzień.
Będę komendy na razie odpalał.
Ale i tak trzeba je odpal, nie będziemy z nich korzystać, ale ja jednak odpal. Bo jednak mi się czasami będą przydawały, jak będę w jakiejś sytuacji podprogowej.
Time set day. Nie działa. Bo się odpalał komendy w ustawieniach.
Ale
Tak.
wiesz, że chyba jak na samym początku nie odpalisz, to już w ogóle nie będziesz już mógł mieć.
Nie, można odpalić chyba w ustawieniach serwera się. Czy zrobi się ten dzień?
Pamiętaj, że nowe wersje, nowe zasady.
Nie wiem, dobra, dzień się robi nareszcie. Przecież tam no, zrobili ostatnio troszkę krótszą noc w 1.16.5. Ja jestem na spawnie, ty gdzie jesteś?
No ja sobie latam po jakiejś... Znalazłem sobie bardzo przyjemną skrzynkę i sobie latam, już mam 34 żelaza.
Kurde.
Znalazłem jakąś małą dziurkę i sobie w niej kopię. Zresztą ona jest całkiem sporawa. Tylko no wiesz.
Nie. Oj, słuchajcie, ostatnio niedługo spróbuję zrobić trochę więcej Minecrafta na kanale.
Przytleń.
Wiesz, o co chodzi, żeby troszkę więcej tego wiecie, żeby trochę więcej tego Minecrafta jednak było.
Dobra, wiesz co, ja chyba wychodzę już.
Skąd? Z kopalni? To podaj mi koordynaty.
No bo już to rzeczywiście tutaj zasiedziałem.
Ja, jedź! Biją. Ty, jakie miłe psy zabiły mi szkieleta.
No tak, no bo psy biją szkielety, bo to są kości.
Wyjdź.
Poczekaj, bo znalazłem bardzo fajną rudę tego węgla.
Gdzieś ty polazł.
Wyjdź w stronę góry. Tam powinna być taka góra z palcem. Jak ją zobaczysz, to idź, to
Góra z palcem.
Mam takiego ma dirta wystającego, ja się śmieję, że to jest palec.
Gdzie ty jest? Tam, dobra, widzę. Jakby palec w powietrzu.
Aż takiego... No jakby wskazywał drogę. To idziesz w stronę, tam idziesz, to rozgląda się nad stroną jakiejś wyspy latającej z drzewami.
Jestem na jakiejś, no tam jest taki, w którą stronę mam iść?
Taka latająca wyspa. Jestem w jakimś zatupiu. Taka <laughs> powinna...
Ale
Wiesz co,
latająca wyspa.
powinna być tam taka malutka latająca wysepka. Chwilę mnie nie było w tej kopalni, już się tutaj zdążył zespić szkielet, żarty jakieś.
Zostało wysadzone.
Co, wywalił się z serwera?
Nie, szkielet, czy ten, creeper.
Ej, nie wierzę, że to mówię, ale chyba się zgubiłem.
Jaka latająca wysepka?
Taki malutki kilka klocków latających tam powinno gdzieś być.
No widzę.
No to jak jesteś jak jest za tobą ten palec, to idziesz na wprost i gdzieś tam powinna być taka duża dziura. Idź na wprost, tam jest taka duża polana i po lewo w górze powinna być dziura i ja tam jestem.
Ja
Spadłeś z wysokości, na serio.
No to jest! Kuźwa! Jakieś latające palce.
No ja wychodzę, nie wiem, po co mnie szukasz, zamiast stać na spawnie.
No teraz akurat idę po rzeczy.
Dobra, wolność. Świeże powietrze.
Dwa razy już dzisiaj umarłem, co się ze mną dzieje? Aż tak często nie umieram. Jeden zgon okej, ale nie dwa.
Aż tak często. Się dwa pod rząd, no to jednak już jest...
To już jest nawet na mnie przesada.
Okej, dobra, widziałam cię. Wybacz, że się tak oddaliłem.
Ja idę swoich rzeczy wziąć.
Nie wiem.
W drzewie na pewno. Nie! A i tam miałem żelazo! Idź, żelazny miecz! Gdzie no kurwa?
To się nie...
Ja nie mam tego wymogu family friendly.
Widzę, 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 widzę. Są tutaj, zbierają je.
W złą stronę poszedłem. Daj mi je, proszę! Expa mi zabrał, no!
Dobra, to było twoje...
Miecz żelazny miałem.
To było twoje... Ale nie mam twojego miecza żelaznego.
A jak się robisz?
No naprawdę.
Może tu na drzewie. No co, ten miecz żelazny jest najgorszy, zawsze w takich głupich miejscach. Aha, czyli same najgorsze moje, same śmieci moje zebrałeś.
No nic więcej nie mam, mam jeszcze kość, ale nie wiem, czy to jest twoja kość.
Maria. Na drzewa, widzę, jest żelazny miecz.
<laughs> Tylko to zebrałem.
Mam to, Boże. Jest żelazny miecz.
Ej, da się jakoś zafarbować wełnę?
No, kwiatkami.
A nie barwnikiem?
No można zrobić z kwiatka barwnik.
No i próbuję, ale nie wychodzi mi.
Możesz go wsadzić w środek tego.
No nie mogę czarnej wełny zafarbować.
No bo białą można. Poza tym po co wełnę farbować, jak możesz łóżko pofarbować.
Ta, szczególnie, że nie mam wełny, że chciałam pofarbować wełnę, by chociaż móc je zrobić. Masz jedną brązową wełnę?
No, a skąd?
No nie wiem, ja mam dwie.
Ja miałem 4 te wełny białe, nagle mam 3.
Jolo, idę oswoić tego psa.
Dobra.
Nie udało mi się.
Kurde, gdzie moje kości? Serio.
Co?
Kości.
Ja miałem tylko jedną, ale to z mojej bitwy.
Gdzie moja?
Jedna? I ta jedna była twoja i chciałeś ją zmarnować na tego psa, to by ci się nie udało, bo ja to zrobiłem. Ale to była moja kość.
Jezu, tam jest złoto! Nie!
Też ty widziałem tego dogo.
W tym klipie. Edek tam jest. Jezu, ile to jest dogełów?
A ja nie mam miejsca w ekwipunku.
Chodź, chodź do mnie, bo znalazłem fajnego laga. Jestem przy tym kanionie.
No, widzę cię, no co tam?
Patrz na to. Tu obok mnie.
Nie widzę. Nie widzę.
Cud natury. I fajny easter egg. I patrz.
Dobrze, ja mogę w to wskoczyć?
Nie, nie, nie polecam! Jak spadniesz, a tam jest woda!
O, na dole jest woda, to mogę tam skoczyć. Dobra, żartuję.
Ale tam jest złoto to i żelazo widziałem.
Pff, stary, ty zobaczysz mój ekwipunek pełny żelaza. Musimy znaleźć gdzieś miejsce, bo ja mam teraz taki syf w ekwipunku.
Mi się wydaje.
Co?
Jak czy mi się wydaje?
Raczej wydaje.
Nie, bo coś tam niebieskiego jest. Może lapis.
Lapis.
Tak świeci się trochę.
Jak się nie świecą, więc teraz to już jesteś
Czy taki jasny niebieski można powiedzieć.
Albo jesteś daltonistą, albo widzisz źle.
Nie, to lapis.
Wątpię, żeby w takim odsłoniętym miejscu były te tygesy.
Kurde, where are you now?
<gasps> Znalazłem fajne miejsce na swój domek.
Okej.
Skąd mam dwa craftingi table?
Tylko jakoś muszę się tam do ciebie dostać, a za ciul nie wiem, gdzie jesteś.
Moje koordynaty ci podać?
No.
Moje kordy to minus 90 i minus 369.
Jak ty odszedłeś?
Nie, no co ty?
300 bloków ode mnie jesteś.
To mało.
Dużo. 369 to drugi, a pierwszy to 90.
Czekaj, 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 podam ci jeszcze raz. Czekaj, bo ja teraz się poszedłem na dół. Moje kordy to, uwaga, uwaga,
No.
minus 90 i pierwsze, czyli x, czyli szerokość chyba. No, pierwsze to jest 90 na minusie.
Dobra, drugie nie są ważne.
Trzecie to jest 370 na minusie.
Okej. Cię zauważę, jak pójdę na szerokość, bo jestem na 177.
Ej, na żwiru. Nie mogę na żwiru.
Jezus Maria, jak ty daleko ode mnie odszedłeś.
Smutno ci jeść. Mam coś zrobić, żeby ci było wesoło.
Tak, chciałbym być z tobą. Widzę skrzynki, buzię widzę. Nos widzę.
To chyba twoje.
Witaj, towarzyszu.
Czemu grzebiesz mi w skrzynce? Czemu grzebiesz w mojej skrzynce?
Ja chciałam zobaczyć, co to za skrzynka, no.
Wiesz, pojawiła się tutaj, kiedy mnie nie było. Szedłem sobie pustynią, aż tu nagle ujrzałem to.
Masz jedną skórę?
Nie.
Co ty robisz w moim domu? Możesz odejść.
Dobra, ale z craftingu chyba mogę użyć.
Craftingu już tak.
To się tak robi i...
Masz jedną wełnę białą? To musisz...
Już nie mam w sumie żadnej.
Dałem ci.
Nie, ja miałem no 4, a teraz nagle mam 3, więc...
No bo jedną sobie wziąłem.
My już chyba ten... Powoli będziemy... To jest.
Ciebie też wyrzuciło?
Tak.
Ja tu cięć nie robię, więc wszystko widzieliście.
Ja to wytnę.
Dobra.
Co się dzieje? Przy okazji to Co się stało? Nie można połączyć z serwerem. Jest, dobra, działa.
Pokazuje mi, że jesteś. Mnie tam nie ma. Pokazuje mi, jakbym był na twoim koncie.
Hajaka. Dobra, to zróbmy coś takiego. Dobra, słuchajcie, to jest koniec, bo nam wydupczyło.
No, to dzisiaj się chyba kończymy. No to...
Dokładnie tak. Pa.
No to cześć.